Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj Was zapraszam na film mój codzienny makijaż, czy do pracy, czyli Wam pokażę, co do pracy używam, jakie kosmetyki i jak się maluję do pracy. Jeśli Wam się ten filmik spodoba, proszę o łapkę w górę i subskrypcję kanału. Zapraszam Was do oglądania. Możecie też napisać w komentarzu, jakie filmy byście chcieli na moim kanale i też, czy byście chcieli live'a. Czy w tym roku, czy następnym. Więc zapraszam Was do oglądania. Jeśli chodzi od makijażu, kroku makijażu, to zawsze zaczynam od oczu. W ogóle jeszcze przed makijażem robię pielęgnację. To zapomniałam na początku wspomnieć, że używam pielęgnację przed makijażem, a później całą resztę. Jeśli chodzi o bazę pod cienie, to używam ten z Revolution. O ten. Jeśli chodzi o cienie, używam właśnie te. Zaraz będę je używała, te cienie. I zaraz Wam pokażę, jakie cienie używam. Nie wiem, czy będzie tu widać. Te cienie. Nie wiem, czy widać. O te właśnie tej. Nie wiem, czy będziecie widzieli, ale te cienie używam. Na całą powiekę. Okulary muszę zdjąć pierwsze. No tak. Na załamanie i na całą powiekę. Używam. Na całą powiekę. Nie wiem, czy będziecie widzieć. Na całą powiekę i na załamanie powieki. Trochę błyszczącego. Czyli ten cień, nie wiem, czy będziecie widzieli, tutaj ten cień. Zawsze daję tutaj, postaram się tak troszeczkę tak tutaj daję w kąciku, by tak trochę rozjaśnić to oko. I tutaj. No i też tutaj na dole. Też tak, żeby tak, wiecie, to oko tak troszkę rozjaśnić. Czyli oko skończone. To mogę odłożyć to swoją paletę. I teraz tak. Jeszcze, no i tak już jest. Tak oczywiście oczy skończone. Tu już daję na końcu. I tak, teraz już mam tutaj gąbkę i zaraz będę podkładawać. Jeśli chodzi o podkład, to ten z Eveline, który na codziennie używam. Jeśli chodzi o ten podkład, to bardzo lubię ten podkład i codziennie używam teraz do pracy. Też napiszcie, czy nie za jasny ten podkład jest. Dobra. Podkład już skończony. To przechodzę zawsze do korektora.
Jak już korektora użyję, przechodzę do następnego kroku makijażu. Bawić. Dobra. Musiałam troszkę zatrzeć w załamaniu. Dobra. Kolejny krok to jest puder. Puder używam właśnie ten z Wibo Mood. Tutaj mam już końcówkę, więc tutaj akurat tutaj zużyję. Bo mi się kończy ten, ten puder. Bardzo lubię ten puder, jeśli chodzi o ten puder. Więc już pójdzie do projektu jedenką. Kolejny to zawsze daję właśnie puder pod oczy. Czy dobrze daję? Postaram się, żebyście widzieli. Napiszcie, czy znaczy widzicie, jak się maluje. Dobra. Kolejny krok, który zawsze używam, to jest bronzer. I czasami używam tego, czasami tego, użyję dzisiaj może dwa bronzery. Jest to z paletki tej Wibo. I tutaj że ten bronzer to zawsze używam. I muszę teraz skorzystać z okularów i lusterka. I teraz użyję. Ok. Tego drugiego. Tego właśnie z tej paletki. Też bardzo lubię ten bronzer. Dobra. Teraz yy, zawsze używam róż. Róż zawsze daję ten z Revolution. On jest taki delikatny. Dobra, oczywiście okulary użyłam, żeby coś źle nie wyszło. I rozświetlacz. Rozświetlacz to zależy, jaki używam, a też z tej paletki używam rozświetlacz, użyję dzisiaj. A teraz tu zdejmę. Staram się właśnie Wam pokazywać ten makijaż, żebyście widzieli mniej więcej.
Dobra. Taki sobie daję zawsze rozświetlacz. Róż rozświetlacz już dane. I chyba w, jeszcze w rzęsy. Kolejny krok rzęsy. Dobra. Rzęsy to używam właśnie codziennie. Będę maskarę z Maybelline. Taka. Oczywiście na końcu wam szybko pokażę te kosmetyki. Nie wiem, czy wszystko pokazałam. Jeśli chodzi o szminkę, szminki, no tutaj mam trzy szminki, które używam do pracy. To z Revolution, z kalendarza adwentowego. Taką. Kolejna szminka to z Delia. Pokażę, jak ona wygląda. Tak wygląda. I z Maybelline ten Hollywood Red. No i taka właśnie wygląda ta szminka. No i dzisiaj sobie użyję, no jeszcze błyszczyku używam z Revolution, to jest z kalendarza adwentowego. Użyję może dzisiaj tej, to jest z Deli, z Deli. I chyba to wszystko, jeśli chodzi w makijażu, więc tak właśnie prezentuje się mój makijaż do pracy. Tak codziennie do pracy chodzę. Dobrze, układę, żeby łatwo było widzieć. Jeśli Wam się ten film spodobał, proszę o łapkę w górę i subskrypcję kanału. Zapraszam Was do następnego filmiku. Więc do zobaczenia i trzymajcie się ciepło. Pa!